Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie na wersję Minecraft 1.7.2 długo oczekiwanego CraftGuide'a. W końcu wyszedł, w końcu jest. No i co trzeba zrobić? Trzeba oczywiście CraftGuide'a pobrać z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie od pierwszej litery nazwy moda. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i CraftGuide pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy, mamy obrazki na temat właśnie tegoż moda, co tutaj można popatrzeć i tak dalej. No i tutaj jest ostatnia wersja i jest dla Minecraft 1.7.2. Klikamy tutaj, albo tutaj, albo tutaj i stąd, albo stąd, albo stąd pobieramy. Także ja pobrałam akurat stąd i się ładnie pobrało. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. I tylko ku przypomnieniu, do zainstalowania tego moda oprócz pliku z modem, który pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.7.2. Jeżeli nie macie Forge'a na wersję 1.7.2, to filmik pomocny tutaj 189 Wam pokaże, jak to zainstalować. A jeżeli macie wersję non premium i nie macie launchera, to w filmiku 176 dowiecie się, skąd wziąć, jak zainstalować launcher non premium. Potem wróćcie do filmiku 189 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.7.2. I uwaga, w filmiku 189 ja instaluję Forge'a z końcówką 968, ale Wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Gdy nagrywałam filmik, nie było jeszcze wersji rekomendowanej, ale teraz już jest i ma końcówkę 1024 i właśnie na tę wersję Forge'a z końcówką 1024 będę instalowała CraftGuide'a. Ostatnią rzeczą, którą trzeba wykonać przed zainstalowaniem, przed jakimikolwiek zmianami, to jest wchodzimy do folderu %appdata% przez roaming, znajdujemy folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego co najmniej Forge'a na wersję 1.7.2 i ten folder .minecraft kopiujemy sobie gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Ok, jak mamy skopiowane, możemy zainstalować. Co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy CraftGuide do folderu mods.
Jest. Zamykamy. Zainstalowane. Wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy działa. No, oczywiście musimy odczekać swoje, aż się uruchomi. Jak widzicie, mam Forge'a z końcówką 1024. Tutaj również klikam Play i znowu czekamy, aż się uruchomi. I czekamy. No i jeszcze chwilkę. No i jeszcze chwilkę. No i jest. Wchodzimy do Mods i patrzymy, i patrzymy. CraftGuide jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy. Gramy sobie w wybranym świecie. No i się otwiera nasz wybrany świat. Plam, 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 plam. No i jest nasz wybrany świat. No i teraz, żeby wejść do Craft Guide'a, żeby zobaczyć, jak się coś craftuje, klikamy literkę G, jak G, G, G. Nie powiem co. <laughs> Takie miałam skojarzenie tylko. Ok. Mamy, jak widzicie, wszystkie receptury. Wszystko, wszystko. Tutaj sobie możemy kliknąć. Jeszcze coś tam, jakbyśmy mieli inne mody zainstalowane, typu tam, nie wiem, Industrial Craft czy coś takiego, no to maszyny nam się wtedy przydadzą. Czy Forestry, czy coś takiego. Co tu jeszcze możemy zrobić? Set items. O, możemy zobaczyć, jak się robi stół do zaklęć. Właśnie w ten sposób. I co jeszcze tutaj, jak naciśniemy, to nam się pokaże. Jeżeli tutaj naciśniemy, żeby nam się tu, o, jeżeli to jest też zaznaczone, to wtedy też nam się pokazuje, jak się robi potionki. A jeżeli to jest odznaczone, to nam nie pokaże. Czyli zaznaczymy sobie i co, i co, i przechodzimy tutaj z powrotem. No i teraz jak wybierzemy sobie jakąś miksturę, o to proszę, jest wszystko pokazane, jak to się robi. A jeżeli by to było odznaczone, to jak widzicie, nie pokazuje nam tych receptur. No dobra, no to jak widzicie, mod działa. Zaznaczymy sobie jednak to.
Mod działa, pokazuje recepturki i jeżeli by były jakieś inne, żeby wyjść stąd, to klikamy E. Jeżeli by były jakieś inne właśnie mody tutaj akurat zainstalowane, no akurat tu nie mam, to wtedy pokazywałoby również recepturki z tych modów. No i to w zasadzie wszystko, czyli ja kończę, a Wy proszę piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, wchodźcie na bloga, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. A ja Was żegnam świeczką. Pa, pa, pa.
L L L L L L.